Dobra, siemula, witam was w Minecrafcie. Jest standardowo z krowami. E, a więc tak, e, w dzisiejszym odcinku jeszcze nie wiem, co będziemy robić, ale mniej więcej wiem, gdzie pójdziemy. No ale jak zawsze trzeba sprawdzić, czy krowy dają mleko. Aha, on nie ma energii. Mm, ale jest na to metoda. Tu jest taka droga śmieszna. Nie. Tu jak widać kabel idzie. No i on sobie dochodzi do tego czegoś. A w tym trzeba wrzucić, nie wiem, na przykład mm, nie wiem, dębowe drewno. Wrzucamy, się pali. No i teraz będzie działać. Ale oczywiście to nie ma większego znaczenia, no bo krowy są tam, a to działa tu. Krowy nie dają mleka i tak. Dobra, wracamy do chaty. Ostatnio budowałem tamten, nie wiem jak to nazwać, salon, ale salon jest na dole, więc to będzie sypialnia. Tutaj ja mam sypialnię, mam kominek. Tutaj mogę sobie usiąść. Niestety samotnie posiedzieć przy białym stole. No i tutaj to było zbudowane poprzednio, ale nie było sufitu, więc sufit już jest. No i w sumie <laughs> to wszystko, co by miało tu być. No ale tutaj jak widać jakieś schodki już yy, zbudowałem, tam są kolejne. No i te schodki będą prowadzić do, do czegoś, co będzie tutaj. A tutaj oczywiście jest szyba. No a tu panel słoneczny. Dobra, mniejsza w to. Dzisiaj zajmiemy się ogrodem. O, i tutaj właśnie jest ogród. No i mam tutaj niewiele w sumie rzeczy. To jest taki endoflame tak zwany. Tu nie ma już nic. Mm, muszę wyciągnąć sobie różdżkę specjalną.
Mam gdzieś tu, o, to będzie to. To sobie schowamy. No i to pokazuje nam ile... O, jest trochę tej many. No i w tym mana poolu możemy robić różne itemki. To przesyła manę do tego, a to przesyła manę do tego. Mm, tylko żeby to działało, to się robi w taki sposób. Jakiś tam brązowych grzybów, z białego grzyba, czy tam z szarego i z czerwonego. No i będziemy musieli sobie zrobić więcej tego, żeby mieć więcej tej całej śmiesznej many. A to ustrojstwo jest po to, bo mm, ładuje się to węglem. Ja sobie skoczę po węgiel. Będzie tu, tu, tu. I można wrócić do ogrodu. To nie wiem, czy pokazywałem, ale to jak nie pokazywałem, to pokażę. To jest Living Rock, on się przydaje do robienia różnych y, itemków z tego, z modu botania. No i żeby on, on powstał, to musimy mieć ten Pure Daisy. A go się robi w ten sposób z białych z kolei e, też grzybów w sumie. No i to wygląda mniej więcej tak, że musimy iść do kamieniołomu. Kamieniołom jest tam. Pach. Bierzemy kamień. Tu będzie droga szła, ale jeszcze jej nie ma. No i pach. I tu już jak widać budowa trwa. Ciemno. Zgarłem heada. No bo okolice. No jesteśmy z powrotem w tym. W ogrodzie. Myślę, ten ogród jak na razie wygląda no tak mm, mizernie. Aczkolwiek to się kiedyś zmieni. Dobra. No jak widać tutaj jakieś kropeczki na ten kamień działają, więc jakby to działa. No oczywiście tutaj są receptury różnego typu. Z kamienia robi się to, z drewna robi się to, z netherracku robi się bruk, czyli w sumie nic potrzebnego, i z piasku już piasek to też niepotrzebne. Z lodu, zbity lód, no to to już bardziej potrzebne, i z blaze mesha obsydian, no powiedzmy. No z wody śnieg. Mm, także jakbym pewnie tu rozlał wodę, to powstanie śnieg. No to by było w sumie spoko. Mm, nie mam wiader przy sobie, dobra, kiedy indziej.
Okej, wracamy tu. Tu wrzucamy do leja to. On spada se tu. Ten go pochłania. No i tam się wysyła psz, mana tamtym promieniem. Czy coś w ten deseń. No, jak widzieliście, cały myk polega na tym, że gdy on zje wszystkie e, grudy węgla, no to wtedy ten, ten mechanizm e, po prostu węgiel rzuci. Ja nie muszę stać i, i rzucać mu węgla. No i okej. Tutaj mamy tyle many. Tutaj nie wiem, jak to do końca działa, ale jakoś tam działa. No i ten mana pool jest fajny. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo z niego można robić fajne rzeczy. Tylko jeszcze nie wiem jakie. Ale zaraz się dowiem. Potrzebuję tego. Alchemy Catalyst. Czyli Living Rock, czyli to, co się robi ze stone'a. Statyw alchemiczny dwa, mana pearl to mana pearl A. Czyli wrzucam perłę endu i wychodzi mana pearl. No to zaczniemy od, od tego bajeru. Idziemy do sypialni. Czy to jest elektrownia ogólnie? No tutaj są elektryczne rzeczy. Ale sypialnia jest zaraz obok, za rzeką. Idę spać. Ostatnio dużo śpię. Znaczy nie, że dużo, tylko że codziennie. <laughs> Także dobrze. Spanie codzienne jest bardzo korzystne dla zdrowia. Nieraz mi się zdarzało nie spać codziennie. Było to niekorzystne dla zdrowia, także jak coś, to polecam spać codziennie. Szczególnie <laughs> osobom, które nie śpią codziennie. Dobra, nieważne. Wracamy do elektrowni. Tu jest recykler, czyli jakbyśmy nie potrzebowali mięsa, no to możemy je przepalić na takie oto gówno. No i z tego gówna możemy zrobić jakieś inne gówno. Na przykład to gówno. No z tego gówna już nic nie możemy zrobić, czyli, czyli wychodzi na to, że to jest gówno po prostu. Hmm, ale na przykład jakbyśmy z tego gówna też nic nie możemy. Z tego gówna też nic. No czyli po prostu nie wiem. Wrzucamy to tutaj w takim razie. No i z gówna już żadne gówno nie powstaje, pozbyliśmy się gówna. Mm, dobra. Na czym to ja skończyłem? Aha, dobra, idziemy do piwnicy. Tutaj są takie fajne schodki, a właśnie przy okazji mam misję do zrobienia. Mm, tego typu, że ja mam taki fajny fluksowy, mm, fluksową zbroję, którą robi się tak.
Tak, o. Także nic szczególnego. A to się robiło oczywiście tak, po prostu. Także ten. Mam taką zbrojkę sobie, no ale ta zbrojka musi być ładowana czymś. A niestety z tym ładowaniem to jest nieraz problem. No ale tutaj tankujemy lawę, tu tankujemy wodę do silników. To jest Steam Dynamo, czyli lawa plus woda równa się para wodna, a ona daje energię. A tu po prostu Magmatic Dynamo, czyli lawa daje energię. No i to się robi tak. Nic trudnego, a to się robi tak. Też nic trudnego. No i oczywiście spodenki zakładamy. Mm, wrzucamy buty, niech się ładują. My idziemy po perłę endu. Też nie wiem, czy ja mam. O, mam sześć, to lipa trochę. No i mam problem. Bo ja mam... Nie wiem, co ja mam, ale... Na pewno nie sprzyja to w walce z Endermanami. W sensie, jak jakiś mob do mnie podejdzie, no to znika. No, Endermany to mają tak, że one nawet znikają jak ten... Hmm, jakby to powiedzieć... No po prostu znikają same z siebie, a jeszcze jak przypadkiem do mnie podejdą za blisko, no to znikają na amen. A wtedy perły nie dają, także... Także lipa, ale jest na to metoda oczywiście, bo będzie rosną nie tylko endermany, ale też takie kwiatki, które jakby mają perły w sobie, więc możemy pójść je pozbierać. No i tak. Tu muszę ten, jak widzicie ten dirt, co nie, no to, to jakby za tym dirtem trzeba by coś zbudować. I to jest taka inna droga do ogrodu. No i oczywiście robi się to tak. O, nie, nie tak, sorry. Się robi tak. Pach. Także fajny, fajny mod się zapowiada. Ogólnie mod botania jest naprawdę konkretny. Tak się zastanawiam, co to. Z tej perły możemy robić no, jakieś tam, jakieś tam rzeczy możemy z niej robić na pewno. Nie, na przykład Tiny Planet, czyli chyba mała planeta, jeśli się nie mylę, albo Runic Altar. A ten Runic Altar to już jest coś, co pozwala nam produkować runy. No i te runy coś tam robią chyba. Zapewne coś robią, ale jeszcze nie wiem co. No ale kiedyś się dowiem. Dobra, zrobimy sobie ten Alchemy Catalyst. Manę perl mamy. Statywu alchemicznego chyba mamy nawet. Ten living room, no to idziemy po statyw alchemiczny.
Będzie tutaj. Hmm. Czy mam statyw alchemiczny, ale tu o, na tym o. Nie będę go ściągał. A sobie po prostu go zrobię. Statyw alchemiczny. A go się aż tak łatwo robi. Dobrze wiedzieć. No właśnie, a propos, bo teraz przed chwilą coś usłyszałem na dworze i myślę, może Albi szarżuje <laughs> w komórce. Także w tym miejscu chciałbym pozdrowić Maćko Natora Maczetę, bo mnie o to prosił i w sumie jeśli do tego momentu dotrwałeś, to będzie, nie wiem, załóżmy z piętnasta minuta filmu, albo z dziesiąta, może T V. Do tego, no to, to cię pozdrawiam, Maćko Natorze. No i tego jeszcze, już szukam młodego, pozdrawiam. Dobra, ale idę z tym statywem alchemicznym. Nie, po co ja z nim idę? Czekaj ta, mam Living Rock, dobra, złoto mam chyba. Tutaj jakiś ten. No ten las to tak wygląda jak po wycince jakiejś nieprzyjemnej, ale... No ale tego, ale na razie nie miałem czasu go udoskonalać. Pyk. I pyk. Mamy coś takiego, jestem ciekaw, jak to działa. <laughs> No, może i tak. Ej, ziomuś, pan nie znikł? Ej, widzieliście to? Czyli wychodzi na to, że moje buty są jakieś oszukane. Okej, czyli po prostu muszę zmienić buty i będzie wszystko git. Bo mi to przeszkadzało trochę, w sensie z jednej strony ułatwiało, bo oni mi nic zrobić nie mogli, ale z drugiej strony no endermany to niestety, ale no wiadomo, o co chodzi. Ja tu zaraz rozkminię. Jak to działa? Dobra. No, na pomoc może przyjść nam oto ta oto księga, bo ona działa tak, że klikamy Shift i mana. I, a, no najgorsze jest to, że ja z angielskim jestem na bakier. Czyli na pewno to musi być pod, pod manapulem. No, wolałbym manapula nie rozwalać w tym celu. Także pyk. I ustawimy sobie to. Znaczy bynajmniej tak rozumiem określenie button. Dobra, jak widać to zadziałało. W sensie no prześwituje. Dobra, obsydian tak. No i teraz... Oho! Cacy! Dobra, czyli udało mi się, jednak nie jestem taki słaby z angielskiego. W sensie przetłumaczmy sobie. <laughs> Nie no, jednak jestem słaby. No, ale mniej więcej rozumiem button mana pool, co nie? Znaczy the bottom of a mana pool, czyli no, coś tam, że pod mana poolem.
It enable. Nie, naprawdę muszę ten <clears throat> muszę ten angielski doszlifować, bo naprawdę jest lipa. Straszna. O, ale fajnie. W sensie, no, jak widzicie sami, zgniłe mięso, a skóra, no to to jest jednak różnica. No i takie tam zawirowania. Mhm. Fajny mod ogólnie. Pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda z takiej strony, że mamy tutaj jakiś tam basic, nie wiem, runic altar. Tu sobie czytamy, jak znamy angielski, to czytamy i rozumiemy, jak nie znamy, to czytamy i rozumiemy co drugie słowo, czy co drugie, nie wiem, parę słów rozumiemy, o tak powiem. No ale jest tu trochę opcji. Są te roślinki różnego typu, na przykład ten Endoflame to jest ta roślinka, co, co mm, to jest, jest bardzo rudimentary, nie wiem, co znaczy generującym kwiatem, to coś tam absorbuje, hmm, aha, absorbuje itemy yy, takie, które się można przepalać, przepala je i generuje mana. Manę. No i tak to mniej więcej by wyglądało. No, można z ziemniaka zrobić małego ziemniaka. A z szyby mana glass. No, mana glass byłby mi potrzebny do czegoś. Jeszcze nie wiem do czego, ale... Ale, ale do czegoś na pewno. W sumie nawet mógłby ładnie wyglądać. No tutaj by się na pewno przydał do Alfglassa. Z kolei Alfglass by się przydał do... Nie wiem. Do, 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 do... No może sam sobie coś robi albo ładnie wygląda. Na pewno są szyby z niego, więc może ładnie wyglądać po prostu. Mm, Okej. Zobaczymy, jak to wygląda. E, fajnie, to świeci. No spoko, mamy mana glass. Okej, ale ja nie o tym. Ja chcę jakiegoś kwiatka zrobić. Potrzebujemy czerwonych grzybów, cyjanowych grzybów i redstone e, roota. No to okej, no to redstone roota sobie zrobimy, czyli trawa plus redstone. Mm, mam nożyczki? Mam. Dobra, no to idziemy szukać trawy. Redstone roota mam. Teraz tak, czerwone grzyby. Nie wiem, czy red flower może być, chyba nie. Mm. Ale to mogę z red flowera zrobić, więc spoko. No i cyjan jeszcze. Cyjan, cyjan, cyjan. Tutaj nie mam.
Ale tutaj mogę gdzieś mieć. Mm, mam o jednego cyjanowego tego, ale mam te cyjanowe grzyby. Z cyjanowych grzybów nie mogę zrobić tych cyjanowych płatków, no bo to są grzyby, a nie ten. A nie, ale mogę na przykład to zrobić. O, a to mogę mana powder. No jak widzicie, jest tego tutaj trochę opcji, że tak powiem, do, do wykonania w tym modzie. Dobra, my chcemy zrobić tak, mamy to i mamy to. No, żeby było śmieszniej, to weźmiemy sobie to. Nie, to tak nie działa. Czyli wystarczy, że zrobię tak, ok. To wrzucę tu. No idziemy zrobić tego kwiata sobie. Go się robi tutaj, o. Tutaj wlewamy tą wodę. Jeden, dwa, trzy. Jeden, dwa. No i, i ten. I teraz jak wrzucimy sobie nasionko, to będziemy mieli grzyba. Nasionko, nasionko, nasionko. Mamy nasionko? Nie mamy. To idziemy po nasionko. Jep, o, proszę. Nie mamy teraz takiego kwiata. Jak klikniemy Ctrl, to powiedzą nam, że jest to Malevolus kwiat, który robi coś. Także tego fajnie wiedzieć. No i tego kwiata możemy zamienić <clears throat> w tego kwiata. A ten z kolei kwiat mówi mi, że muszę się nauczyć angielskiego, bo jest naprawdę lipa z moim angielskim. Jak to się mówi, my English is poor. Dobra. No i co? Postawimy sobie tego kwiata gdzieś. No wiem, no, to postawię go. Co, taki mały? Co to ma być? Ja jestem ciekaw jak tego. Jak wygląda ten kwiat bez wrzucania go do tego manapula. Także już jestem. Tak, i mamy takiego kwiata. On wygląda bardziej okazale na pewno. Hmm. Dobra, no i wygląda też znacznie bardziej okazale. Ten jest taki mały, a ten jest taki duży. Ten jest mały, ten jest duży. Jakby działanie tego kwiata jest nieznane. Dobra, jestem po szybkiej lekcji angielskiego i ten kwiatek to jest y, Malevolus, czyli złowrogi. Malevolus, bynajmniej tak ja to zrozumiałem. Y, który zużywa manę. Y, Do tego, żeby... Mm, do tego, żeby uszkodzić innych graczy. Znaczy nie graczy, tylko wszystkie żywe istoty wokół niej. No. Oprócz graczy wokół niej. Around it, czyli wokół niej. E, Okej. Więc tak, tylko że zużywa manę, tak? Czyli jeśli zużywa manę, to trzeba by go dać gdzieś w okolice many. No jak widać tutaj te wysokie kropeczki, czyli tu możemy sobie zrobić taki... Właśnie jestem ciekaw, jak daleko to sięga. dziewięć, dziesięć. Działa. No, jak widzicie, to raczej jest koło obszar działania. Nie wiem, postawię sobie go tu. Niech na razie stoi. No i on ogólnie zadaje obrażenia, jakby jakiś tu mob nam podszedł, no to wtedy dostanie, dostanie od tego kwiatka. Jakby tak wyglądała sytuacja. O! A, dobra. Czyli teraz jest opcja dla bardziej zaznajomionych graczy Minecrafta. Nie trzeba liczyć kratek. Można po prostu wziąć różdżkę, zobaczyć, że, że tego, no, że, że on jest połączony z tym, jak to się mówi, z manapulem. No i tak samo tu. Także tego. Także rozwiązałem zagadkę. Bez użycia różdżki, ale z użyciem różdżki byłoby na pewno mądrzej. No ale skąd mogę wiedzieć? Przecież jeśli to wszystkie itemki tak działają, że różdżka pokazuje mi ich działanie, to czy to jest związane z maną, no to kwiatek związany z maną nie, <laughs> koniecznie powinien tak, nie, nieważne, no to, to było logiczne. Dobra, mniejsza, myślę, że tym akcentem zakończymy nasze, mm, jakby to nazwać, wykopki w ogrodzie. Jak widać, to jest taki nietypowy minecraftowy ogród. On się z czasem rozrośnie, bo jest naprawdę masa kwiatków w modzie botania. A żeby nie było, że rzucam słowa na wiatr, to już wam pokazuję, o co mi biega. Yy, tylko znajdę to. Jest taki myk, że wpisuję tu botania. No i mamy, tak, tu mamy jakieś tam bloczki. Tu mamy kwiatki, które możemy znaleźć na ziemi. Tu mamy te całe petale. One są po prostu różnych, różnie wyglądają. Jakieś tam, nie wiem, Metamorphic Desert Cobblestone, który się robi z... No, trzeba go znaleźć na pewno. No a tu są już kwiatki, które my produkujemy. Na przykład taki Dandelion, który się robi tak. Mm, C'est la vie, podpis. Także jest to jakaś tam opcja y, większej wagi. No i jest tych kwiatków trochę, jak tu widzicie sami.
Tu są kolejne kwiatki. Hmm, tylko że to są kwiatki, które możemy znaleźć. Tak, te, te możemy znaleźć, te możemy zrobić. Tu są manapule, tu są jakieś itemy do przetwarzania. Tu są jakieś bloki, tutaj są kwiatki tylko na jakichś platformach, by to chyba ładniej wyglądało. Tu są jakieś kolejne bloki, z które się robi z tych płatków. Tutaj są grzyby. Grzyby się znajduje też. Jest trochę tych grzybów. Mm, tu są te runy całe. Tutaj są jakieś e, itemki. Tutaj są te różki, one wszystkie robią to samo, tylko inaczej po prostu wyglądają. W sensie, no inne kolory tych płatków są. Tu są ta książka od botanii. Tu jest jakiś teru, terubozu. Kij wie kto to, ale się dowiemy. No, tutaj są ekwipunek, mikstury, pierścienie i inne bajery. No i tak mniej więcej wygląda jeden z modów. Znaczy, wygląda tak jak na razie, ale jest możliwości trochę. Dobra, przydałby mi się jakiś mob, który by chciał mnie zaatakować, a ja sobie użyję kwiatka. No, mam jakiś ten, to jest Furcel mod, to jest bind mod, bind. Nie wiem, co znaczy bind. Wiązać. Aha, czyli już wiem, o co chodzi. Dobra, mordeczki, kochane. Maćku, Maćku, na to. O, jest, jest, o, widzieliście? Widzieliście? Tam właśnie zombiak został pokonany przez mojego kwiatka. Także dzięki za obejrzenie odcinka. No i zapraszam do oglądania następnych. Eee, Siemula.